Często w tym świecie spirytualnym czy duchowym, jak kto woli to nazywać, narzeka się na bycie człowiekiem, na to, że przyszło nam się wcielić i że teraz musimy to przepracować, żeby się już nie musieć wcielać. Tak jakby to było coś złego, tak jakby to było coś, czemu w jakiś sposób się umniejsza. Natomiast moim zdaniem my przychodzimy tutaj po to, aby doświadczać wszystkiego, co jest związane z człowieczeństwem. Doświadczać wszystkich uczuć, które są związane z człowieczeństwem. To nie zawsze są te miłe i fajne uczucia. Tak, jest wiele pięknych, cudownych uczuć, których też doświadczamy w byciu człowiekiem, ale też doświadczamy bólu, doświadczamy cierpienia, doświadczamy ego. Ego to jest taki konstrukt, który bardzo często w tym świecie duchowym jest negowany, jest uważany za coś złego, jest uważany za coś, czego powinniśmy się pozbyć. Ja uważam, że to nie jest tak, że my mamy się czegokolwiek pozbywać, wyzbywać. My po prostu mamy to wszystko przyjąć, zaakceptować w sobie i scalić. Nie rozdzielać siebie na ego, brak ego, na duchowość, na to, że ja jestem bardziej spirytualny, a ty jesteś mniej spirytualny, ja jestem bardziej rozwinięty, ty jesteś mniej rozwinięty, rozwinięta. Nie o to chodzi. To chodzi o to, że wszystko jest jednością. I wszystkie nasze aspekty również są jednością. Ciało. Też często słyszę, tak jakby ono było zupełnie niepotrzebne, a my przecież doświadczamy świata zewnętrznego poprzez ciało, dzięki temu ciału. Wcieliliśmy się w ciała właśnie po to, żeby móc doświadczać rzeczywistości, doświadczać świata, żeby móc doświadczać słońca na naszej skórze, żeby móc doświadczać wiatru w naszych włosach, żeby móc to wszystko czuć. I to jest piękne w byciu człowiekiem. I właśnie o to chodzi, żeby to wszystko scalić w sobie, przyjąć to i poczuć, jak to jest być człowiekiem. W pełnym spektrum. W doświadczeniu ciała i jego fizyczności, w doświadczeniu wszelkich uczuć i emocji, które to człowieczeństwo ze sobą niesie. Nie zawsze pięknych, nie zawsze pozytywnych i radosnych, ale też bardzo często tak, pięknych, radości, miłości, dumy. Jest całe spektrum pięknych, cudownych uczuć, których doświadczamy. I tak, i łez, i rozpaczy, i bólu, i żalu, i zazdrości, i złości. Wszystkiego. Bo to jest całość. I my jesteśmy całością.